Szanowni Państwo, jest wśród nas w Krakowie tyle wspaniałych kobiet, które współtworzą naszą rzeczywistość, które działają na rzecz równouprawnienia kobiet, a które przez to, że nie zajmują bardzo eksponowanych stanowisk, nie są doceniane w należytym stopniu. I właśnie dla takich kobiet Rada Miasta Krakowa ustanowiła nagrodę imienia Kazimiery Bujwidowej, wspaniałej babki, feministki z początku naszego wieku. I każdy z Państwa, każdy, kto ma skończone 18 lat, może zgłosić kobietę, którą podziwia, na stronie krakowianki.krakow.pl i taka kobieta może otrzymać nagrodę bardzo prestiżową imienia Kazimiery Bujwidowej. Więc dostrzeżmy te cudowne, działające krakowianki wokół nas i zgłośmy je do nagrody imienia Bujwidowej.